Dobra. Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z strony Xemcio. Gramy sobie dzisiaj znowu w Ultimate Chicken Horse. Jest ze mną Tryhard Wolfek.
Siema.
To jest wąż Yaoi.
Siemanko!
Jakieś dziwne pomarańczowe zwierzę Wixer.
To jest Axolot.
Za Pokémon.
Co Pokemona ewoluuje?
Przekonamy się.
No co, idziemy?
I tam była piramida, piramida,
Piramida.
Piramida?
piramida.
Piramida?
Ja biorę stary dworek.
Chyba przegłosowane.
Ale...
E, tam, czy zaraz kto wygra. Prawie.
Blisko było.
S?
Ale to chyba zawsze wybiera mapę gospodarza.
Dokładnie.
Nie, nie, nie.
Gdzie on stanie, nie?
Nie, bo ostatnio wybrało inaczej.
Nie, to tak losuje. Ale piramida też koks.
No.
A to chyba przejście jest na dole, nie? Jakby się lód miało. Tak mi się coś kojarzy.
Nie, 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 nie.
Mhm.
Wiesz, czym kojarzy mi się ta piramida?
Z czym?
Z czym?
Formikarium. Z gniazdem dla mrówek.
Do góry! Woo! Wixer prawie cię zmieliło, ale bez punktu.
Tak robi wielką różnicę.
Czemu ten dinozaur ma piłkę golfową w ustach?
<laughs> To wie.
Bo był głodny.
Zakrztu... On się zakrztusił,
Żeby nie gryzł.
<laughs> Dokładnie.
pomóż mu.
Głodny był po prostu.
A, tu już zamknięte przejście. Okej, okej.
Hmm.
Niech wam będzie. Przecież mu się to nie ruszy z głowy. <laughs> Co jest? <laughs> Złe zwierzęta jesteście. O! Do góry. O, da się.
Swoją drogą to było jednorazowe na tym.
Nie, to się da, to się da, to się da.
Ale...
Dobra, do góry proszę.
On ma na nosie jeszcze ten?
Puść mnie z tego kleika.
Nie.
No nie, to nie klej.
Nie, nie, nie. Nie zareagowałeś na to, że w ogóle jest dinozaur, a obok są zamki. Zamek i w nim ludzie. Jakby ludzie i dinozaury nie żyły w tym samym czasie.
A.
Oj, tam czepiajcie się szczegółów.
You are smart.
No.
Too smart for that game.
Eee, that's the plan.
Hmm.
A, tam już są dwa klejki. Świetnie, świetnie. Dobrze się zapowiada.
Uuu.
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 O, o to się kręci. Uuu.
To się kręci.
<laughs> To z jednej strony spoko. Pa, jak się rozpędza. Jo.
O, o.
No i się rozpędził.
Cóż za łupiarz.
No tryhard, nie? Tryhard.
Oj tam, oj tam.
<laughs>
Cóż za łupiarz.
Od razu tryhard.
Więcej lodu.
Więcej kleju.
Hmm.
Hmm.
Kuszące.
Hmm.
Tak fajnie nie do przejścia.
Nie no, co ty, da się przejść.
No da się, da się dalej, no. Easy. O. Dzień dobry. O, zabrało. O, popchnęło mnie.
O, no schody to prawie zakończyły tutaj moją egzystencję.
Hmm. A. Hop. Jest.
Wixer się chciał przebugować przez Sfinksa.
<laughs> Zmiażdżyłoby go jeszcze. Nie no, za łatwo jest. A ktoś umarł? Nie, pułapki. Co?
E, no ktoś umarł.
Ja już.
Koniec tego dobrego. Będziemy strzelać. Strzelamy do zwierząt. Nią.
O, jak miło.
Na wycieczkę! O, ty, no ja u mnie dostał, nie? W czerep.
S.
Mixer, ty tryhardzie. Nie będzie tej monetki.
O, Wixer po monetkę.
Nie.
O.
Mnie zabiło.
<laughs>
O, dostałeś strzałem, no to
No. Chyba od kulki dostałeś.
Chyba tak.
Niestety. Było za łatwo. Proszę strzelać do zwierząt.
Nie do przejścia teraz.
Do przejścia dalej. A, ten raz już nie. Tutaj nie. Dobra.
Da się przejść.
Dzień dobry.
O kurde!
Ciągło mnie.
O jest.
Okej, tam był.
Nie zrobiliśmy jeszcze tego kręcącego się tych strzał.
Okej, master. Bo nie było nic.
To super. Było, co wy gadacie.
Hmm.
A, bo ty można zmniejszyć. No tak.
A, widziałem, co wybuchło.
Oj tam, oj tam.
Przejście.
Popchnąłeś mnie, Xemcio.
<laughs> Oczywiście, zwalnamy. A!
Nie da się już przejść tam chyba na łapkach jego, bo ta kulka jest. To właśnie.
A no tak.
Trzeba jakąś, gó- jakoś górą.
Na trzy? Da się.
No.
Kurczę.
Chyba się da, no. Na tą belkę chyba trzeba wskoczyć. Metalową.
Tylko trudne, bo tam płomień.
Mhm, jeszcze spych...
Wolfek opuścił lobby.
Aha.
Uuu.
Trudno.
Internet szwankuje.
Właśnie. Kurde. Hm. No nie. Dokładnie, dokładnie.
A, teraz to już się da łatwo, no. O, zdążyłem.
<laughs>
<laughs> Tryhardzie, ty. Hop. Aaaa!
Gary Wow.
Panikowałem, że się odpali.
Gary Wow, skurczę.
Ja sobie wziąłem monetkę i na, na koniec. Za łatwo.
Za łatwo było, no masz rację. Tu jest zbyt łatwo.
Ale mu kinola zrobię. <laughs> Ja mu to zrobiłem tylko po kinola. O nie.
Fajny masz nos.
Chcę, byś miała ślisko.
Dużo kłamał w życiu.
<laughs> Kłam, Pinokio, kłam.
Potrzebuję kleju.
Dobra, koniec takiego, te, takiego, takiego, takiego ciężkiego grania.
Ja, ja to zrobię.
Ja chcę łatwo.
No.
S.
S.
Ja muszę mieć punkty jakieś.
Musisz mieć? A. Dzień dobry.
Odblokowano osiągnięcie matą.
<laughs>
<laughs>
Już. To ja. W pełnej okrasie.
Za łatwo.
O nie.
<laughs> Pilnuj pleców, rycerzu, pilnuj pleców. O, widziałem śmierć.
Uuu.
Mierzyłem się ze śmiercią i wygrałem.
Ja też widziałem śmierć.
<laughs> Spojrza
Tak?
Dotknęła mnie.
spojrzała ci w oczy.
Tak jest.
Nawet brałem w niej udział.
Nie, teraz jest za łatwo, teraz jest za łatwo. Ta czarna dziura musi tu wylądować. E, może nawet nie tu, ale tu. O.
Hmm.
Krzyżowy ogień. A. A. Ty, Belka. Hop. O, pocałowałem kolce. Stop, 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 na dół. Sięgnie? Nie sięgnie, dobra.
Skończyłem.
O! Twój nos mnie oszukał.
<laughs> Idziemy łeb w łeb.
I trzy tury.
Powiedz, że tu jest coś, co się obraca. Jeszcze. Błagam, zniszcz ktoś tą belkę. Joj, zniszcz tą.
No teraz by było już za łatwo.
Ja muszę punkty mieć, kurde, jakieś. A, w pizdu i wylądował. Ten cały misterny plan też w pizdu.
U! A!
Ten się Matrixa bawi.
O nie!
Unika pocisku.
Nie, ja przyjmuję na klatę.
Widzę pla...
Nosem przejdziesz. Przejdziesz nosem. A.
Co? <laughs> Czym przejdę?
Nosem przejdziesz.
W nos to ja dostałem.
Nosem. Nosem przejdziesz. Uwierz mi, przejdziesz nosem.
Właśnie widzę. Lodzik.
Lodzik zawsze dobry. Hmm.
To je... Ej, w sumie to jest do zrobienia tędy.
No tak też tak myślałem.
Coś mnie zabrało na wycieczkę szkolną. <laughs> Oskar
<laughs> O nie.
Coś mnie ta Bela zabrała. Zrobię to. O, na ziemię!
<laughs> Zrobisz to. Idź.
O!
Jeszcze monetka, monetka. Monetka. Masz darmową monetkę.
Wiem. Idę po... Bracia Kolar, Koral znowu w akcji.
Lody koral.
Byłoby zbyt łatwo. Czy to tak zadziała, jak mi się wydaje?
To tak działa.
Chociaż nie, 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 tak nie. Ha. Ha. Mam plan.
Wiem jaki.
<laughs>
<laughs>
Plan jest bardzo brutalny. Działa ten plan? Tak. <laughs> Ja, ty kanalio, ty. Zabiłeś mnie.
Życie to pasma porażek. Jak to mówił klasyk. Ja.
To nie zawsze przechodzi, Wikser. <laughs> Wybrać odpowiedni moment na wybicie się z progu. O,
Proszę.
Dwa.
chyba to skończył na punkty nawet.
Skończyłem.
Nice! Su! Dołączaj, Ultra.
Zwycięski kameleon.
Finałowy Axelot.